Mistrzów. Sam na sam u mnie.
Jezus Maria.
Nie było. Wojtek Szczęsny.
Wojtuś! Czy teraz podniósł, że spalony? O mój Boże.
Tak.
Ależ go wyczekał.
Czekaj, czekaj, czekaj. Był spalony teraz.
Nie no.
Ale w ogóle jechał, jechał, ale zobacz, Wojtek wyłuskał tu piłkę.
Tak. Piękna ta interwencja.
Wyłuskał tu piłkę spod nóg Marcusa Thurama i zbili sobie piątkę. Aż chciałoby się powiedzieć, szkoda, że był spalony, mimo że
<laughs> To w tym sytuacji tak.
krew. Och, teraz. Brawo Wojtek.
Kubany.
Barella strzelał z ostrego kąta. Zobacz, Wideoton tutaj straszną statystykę podrzuca. Barcelona nigdy w Lidze Mistrzów, licząc od sezonu 92-93, nie wygrała meczu półfinałowego na wyjeździe. Bilans 0, 4, 4 remisy, 4 porażki. Kosmiczna ciekawostka i ciekawe, czy dzisiaj
O Boże!
gol.
Ja pierdolę, no.
Lautaro Martinez, czyli zaczyna się jak mecz na Bernabeu. Jak on to zrobił?
No w dupę jeża. O Boże! O...
Aj, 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 nie było tam nikogo. Ale rękę reklamuje Pedri do Szymona Marciniaka. Ciekawe, czy sprawdzą na warze.
W którym momencie pytanie?
O tutaj chyba.
A tutaj.
No i krytykowany Dani Olmo by walczył rzut karny i chyba by on egzekwował.
Tylko poczekajmy, czy w ogóle to sprawdzają.
Niewykluczony.
Chyba czekają. Panie Szymonie, panie Szymonie! Niech pan tam posłucha.
No była ręka, była ręka.
No była. W sytuacji...
Nie ma.
O tyś, kurde, nic nie ma.
Dzisiaj tyle tych interpretacji, że
Nie, no to jest żenujące akurat. Napraw, napraw błąd. Oj, o Jezus, ale się zbierał jak pies do srania, za przeproszeniem, no po prostu do tego strzału.
oj, najgorzej.
Jak ktoś nie kojarzy, żeby widział. No, może teraz Eric Garcia. Co tam się wydarzyło? No ale <laughs> już głęboko zaczynają od swojej bramki króciutko grać.
Zobacz, nie wiem, czy odnotowałeś, że PSG będzie miało od nowego sezonu lokalnego rywala. Paris FC awansowało do Ligue 1 i żeby było śmiesznie, oba stadiony dzieli 30 metrów od siebie.
Będę wspierał projekt.
Czy Europejczyk?
Tak, też chyba. O ile, Jamal Boże! Jezus Maria, no!
Jak to nie weszło?
Nie doszedł tam Torres. Ależ tu pomięchali w środku pola, fajnie powalczyli. Ta wypuszczona piłka od Pedriego to jest po prostu cały Iniesta w akcji. Dobrze Olmo.
Nie sięgnął tego Ferran. Ale ładna akcja, ładna akcja i wiesz co, no, to nie może się skończyć 1-0, no coś tu padnie, tylko nie wiem do której siatki.
Ferrana pomyliłem. Fermin, ja bym chyba tak zrobił, wiesz?
Oj, widziałeś teraz?
Ja pierdzielę, no. Mkhitaryan, właśnie o to chodzi. Jest pewne, że Barcelona coś ukuje, to akurat pewne. Antoni, ja tego nie mogę powiedzieć. Jak ja to powiem, to nic nie ukuje.
Kurde, ten Thuram. O Boże! Jezus, jaki fart. Ja pierdzielę, Çalhanoğlu, no to przypuszczam, że na 10 takich sytuacji 7 światło bramki przynajmniej. Zobacz, jaki ten Thuram to jest kawał byka, on tam stoi, padają na niego ciałem, a odbijają się od niego.
O!
To jest po prostu niesamowite.
Ale Çalhanoğlu powinien był lepiej uderzyć. Ale znowu zobacz, taka końcówka pierwszej połowy i znów lepszy Inter. Wojtek Kowalczyk, znany kibic Barcelony, chyba nie najlepiej ocenia pracę sędziego Marciniaka, bo zobacz, co napisał na Twitterze. Fryzjer może być dumny. Chyba troszkę przesadził, a nawet nie troszkę.
No nie, no daj spokój. Że faktycznie fryzjer przesadził, że powinien mu zostawić trochę tam. O Jezus, nie!
Albo karny
Nie wiem.
na Lautaro, Pau Cubarsí, ale zdaje się, że zaatakował tą nogę. Nie wiem, czy to będzie sprawdzane, jak, bo tu szaleje Simone Inzaghi, łapie się za głowę, niemalże rwie marynarkę drogą na pewno luksusową dobrego włoskiego designera. I może ta akcja zostanie sprawdzona, jak się skończy.
No moim zdaniem będzie. To w pełnej krasie wyglądało dla mnie, jakby wpadł tam w niego, ale...
Wracamy, wracamy. Karny 100%, penalty. Widać z tej, że trafia w nogę i nogą Lautaro jest zmieniony lot piłki.
Ta.
Uwaga.
Karny, no nie ma bata.
No, Wojtek.
Ja pierdzielę.
Może to jeden z wielu karnych. No 2-0 już było, no odrobiliście.
<laughs>
No. Zobaczmy, jak do tego doszło. Aj, Wojtek w lewo, Çalhanoğlu w prawo. I to gol do szatni, słuchajcie. Chociaż doliczy pewnie Marciniak.
Ten dźwięk. To jest dźwięk odjeżdżającej potrójnej korony Barcelony. I niestety.
No.
Tu powtórzę. O jest. Powtórzę to po raz kolejny, im się to należy. Ale tu był na szczęście spalony. Chyba. Zobaczmy jeszcze powtórkę. Tak, nie no, wyraźny. Hek, dawaj, dawaj. Aston Martin.
O, jest!
Jest! Eric Garcia! Tak jest, to jest on, Boże święty. 2-1 i to jest <laughs> asysta Stevena Gerrarda, Astona Martina.
Ale mówiłem, trzeba strzelać z daleka, nie koronkowa akcja. I teraz winowajca pokazany Mkhitaryan, który nie dopilnował, za chwileczkę za niego Piotr Zieliński i za chwileczkę za... No bo teraz trzeba cisnąć, cisnąć. No dobra, już Ferran się nagrał. Prosimy pana lewego na boisko.
Nie, ja bym Olmo zdjął. Mimo wszystko zostawiłbym tego Ferrana, zdjąłbym Olmo, powiem ci szczerze, bo Olmo mnie dzisiaj przeraża.
Ale ładnie, zobacz, Garcia.
Ja pierdykam. Jak on tu wszedł?
No słuchaj.
Uwaga, rzut rożny.
Chaos. Ekspediujcie to, Lamine Yamal, proszę bardzo. Teraz Barcelona idzie z kontrą 3 na 2.
O Jezu, trzech! Trzech!
Boże, Pedri. O Boże!
I ależ wyjął to Sommer!
No nie! Kurwa, ty, co za ja nie wierzę w to.
Niewiarygodne. Ależ to była...
Ja...
No, trzeba przyznać, że Paradazo należy do Sommera w tym meczu.
O.
Kto wie, czy to nie na miarę awansu.
Kurwa.
Ale świetna kontra właśnie taka w stylu Interu Barcelony i to 3 na 2.
Ja...
Świetne rozegranie piłki.
Kurwa. Mać.
Pedri do boku.
Się pogodziłem, że nie ma co, a teraz znowu się tam tli jakiś promyk nadziei. Boże, Rafinha, kurwa, takie pięty to uskutecznie jak będziesz prowadził 4-0, a nie jak w dupę dostajemy, no chłopie. Jezus Maria. Dawać zmiany, proszę was, proszę Hansi. Dawaj, na aferę, panowie, na chaos tam, kurna, póki są cofnięci. O, dawaj, życiówę. Dobra, piłeczka. Gol! Gol! Gol, Dani Olmo, kurwa, ty!
I to patrz, którego już wysyłaliśmy na ławkę.
Dani Olmo, ty!
Zobacz, czyli tych, czyli jeszcze zaraz musi Ferran coś strzelić, bo wszyscy ci, których odsyłamy na ławkę, z Gerarda Martina, którego żeśmy tutaj w ogóle nie chcieli, niebywałe. Popatrzmy jeszcze raz. Pau Cubarsí, nie ma spalonego.
Co się odpieprza?
Wow!
Ja pierdolę.
Z banieczki Olmo,
Ty, Michał.
ależ załadował z bani.
Steven Gerrard, Aston Martin ma dwie asysty. Co tu się odpieprza teraz? <laughs> Ale dobrze, presować.
Próbował tam. Słuchaj, ale że...
Patrz, patrz, patrz. No! Jest karny, ty! Jest karny, poczekajmy tylko na... Jezus, poczekajmy na powtórki.
<laughs>
Nie chcę się jarać, zanim nie zobaczę tego.
Bo się kłócą, że nie był w linii. A, był w linii faulowany, był w polu karnym. A nie, zobacz. No nie wiem sam.
Ajajaj.
Początek noga ta, no ale był już, no nie może być rzut wolny za to, słuchajcie. No nie.
Kurde, no.
Marian, mówiłem, ziela daj.
Pierdziele.
No nie wiem sam. No niby ta stopa była tuż przed linią, ale no. Idzie oglądać Szymon Marciniak, co pokazuje?
Nie. Pokazał, że wolny.
No penalty.
Mhm.
Ależ aptekarz, jak komisarz Przygoda 7,5, Dumfries 7,2.
O, kurwa, ale parada.
No patrz, Sommer już drugi raz tak wyciąga. Mkhitaryan, wchodzi Zieliński, Frattesi.
Obaj z kartkami schodzą.
No, a jakby to Zielu pokonał Szczęsnego, no to by było, nie wiem, czy by to nie było godne dymów.
O, Rafinha, proszę cię.
Rafinha? Ach,
Kurwa mać. Boże! Gol!
ale spalony tam był.
Gol! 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 Jest!
Rafinha!
Jest!
I zobacz, Rafinha, kolejny.
Gol! Gol!
Ale nie będzie to nie będzie tam czeku?
Tak jest! Tak jest!
Bo tam przy słupku stał piłkarz Barcelony.
Michał, pewnie to właśnie powiedziałeś, że klątwiliśmy na Rafinie i to się teraz stało. <laughs> Tak jest.
Słuchaj, ja po prostu pierwszy raz rzucałem klątwę, ale widziałeś, że tam stał przy słupku
Tak, ale nie ruszał się, nikogo nie absorbował.
Ferran. Nie, no to Rafinho, wycofujemy, złota piłeczka, proszę przyjąć, proszę dać rękę do pocałowania. Pan piłkarz Rafinha skumulował moc na ten moment.
Jezus Maria, słuchaj, ja nie wierzę, co tu się dzieje, co to jest za sezon, co to są za sytuacje, to jest coś po prostu...
Nie no, remontada z 0-2, gdzie Barcelona była beznadziejna w tej pierwszej połowie. Przecież Inter był mega drużyną. I zobacz, druga połowa, ale też opadł ten Inter z sił. Widać było, że to ich kosztowało. Robert! No i zobacz, za Ferrana.
Robercik!
Robert albo na dogrywkę, albo na dotrwanie w barwach Interu wszedł na boisko i Barca strzeliła gola.
Jezus, słupek! Ja pieprzę! Widziałeś to?
Nie, bo tak jak pisali nasi Wiśle...
Jamal z dystansu w słupek. Patrz.
No tak, ale Sommer tam to odprowadzał wzrokiem, był na posterunku. A tutaj rękę się domagają.
O kurwa.
I to lewy. No, ale słuchaj, jeżeli nie zagwizdano tamtej ręki, słuchaj, w polu karnym Interu, to ta była jeszcze bardziej, że tak powiem, z dupy.
No nie, dokładnie.
Choć ręka z dupy brzmi jakby anatomicznie nie.
<laughs> Ręka z dupy brzmi kuriozalnie. <laughs> To prawda. O Boże!
O, masz! 3-3. Co tu się wydarzyło? Acerbi, w ogóle środkowy obrońca strzela na 3-3. Patrz, mogło być 4-2, a jest 3-3. Dogrywka. Co za mecz. To się nie dzieje. Słuchaj, to jest... Włosi już wbiegli na boisko, tak jakby to był koniec meczu, ale nie. Trzecia minuta doliczonego czasu. 6-6. Javier Zanetti, zobacz, Sommer, jedna piłka do przodu, obciął się, nie wiem kto to, chyba, czy to był Kubarski.
Kubarsi. A i tu oczywiście Aston Martin. Ja pierdolę, no nie.
I Acerbi dostawia nóżkę.
Araujo krycie, nie wiem od której strony.
Kurde mol. Ależ do Lamina piłka! Patrz, znowu Lamin nie może strzelić.
Ja pierdzielę.
Prosto w brzuch, prosto w koszyczek. Prosto w koszyczek Sommera. Szedł tutaj, może liczył na rzut karny, tak trochę dziubnął, nie przymierzył.
Zły strzał, no zły strzał.
Koniec! Padają piłkarze na murawę. Ajajajaj, ten Dumfries jest po prostu... No, gol.
Nie!
Gol dla Interu.
A jednak tak.
Frattesi? Ale w ogóle Barcelona stała jak zaczarowana w tym polu karnym, Inter sobie pykał. No ale to jest 98 minuta dogrywki, więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. Zobaczmy, co tu się wydarzyło.
Boże, zwróć uwagę w tej akcji, jak Thuram ustawia sobie dwóch obrońców.
No, jak zwykle.
Araujo to w ogóle sobie przy nim biega. Gerard Martin nie wiem co robi w zasadzie. A ten to w ogóle 3 razy robi fake shoty w polu karnym i nikt do niego jeszcze nie doskoczył.
Tu nikt nie zablokował.
Ani razu, no. Ja pierdzielę. Jest cudem.
Lewy miał 10 kontaktów? Aj, gdzie to poszło nad poprzeczką?
No bo nie. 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 Nie gadaj mi, że to Lewy uderzył nad poprzeczką tak. Tam coś gwizdnął? Proszę, niech on coś tam gwizdnie, bo to aż...
Patrz, Lamine Yamal, no gość mija się z piłką Sommer. No Lewy, wystarczyło aj, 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 odrobinę głową dołem dobić. Wyżej skoczył dwa razy nad Darmianem.
O Boże.
To byłby taki gol w stylu Cristiano Ronaldo. Lewy 11 kontaktów z piłką, no i dwa powietrzne pojedynki wygrane póki co. No i to był ten jeden strzał, no to trzeba było strzelić. Jeden niecelny strzał.
Nie no, dwumecz jest epicki.
O, jeszcze kanał założony.
O mój Boże, co się... Przerwał, zobacz! Ale będzie awantura. Widziałeś?
Marciniak przerwał.
Tak.
Tak, założył kanał piłkarzowi Interu i byłby sam na sam. Rzeczywiście leje. Zobacz, jaki zlany jest mokrusieńki Simone Inzaghi w swoim garniaku.
Ja pierdzielę, no.
Ale rzeczywiście trzeba przyznać, że
Jakby przerwał tak Barcelonie, to bym tam już jechał, powiem ci. Już byłbym w samolocie do Mediolanu.
to tak jak pamiętasz sędziego, który Jude Bellingham uderzył głową z dośrodkowania i piłka leciała do siatki i w tym momencie sędzia zakończył mecz i ten gol już nie został uznany.
Gwizd.
Pamiętasz, było coś takiego w zeszłym sezonie Realu Madryt.
Było, było. Nie pamiętałem kto, co prawda, to mi przypomniałeś?
Któryś wybitny, któryś z sędziów hiszpańskich tego dokonał.
Wybitny, tam są sami wybitni w zasadzie. Który by nie był, to sami wybitni. <laughs> Neliak Robercik, no nie, po tej akcji nie będzie. O mój Boże. Nie.
Aj, Wojtek wyjął teraz.
Wojtuś! Szczęsny Fumador! Szczęsny Fumador Frattesi, co się tutaj rozbestwił, pierdzielony.
Bo Frattesi... No ale zobacz, ilu tu było, w ogóle nikt przy nim nie był.
No.
Szczęsny tutaj utrzymał jeszcze nadzieję, ale tylko utrzymuje nadzieję. Jeszcze 12 minut, 12 minut nadziei Barcelony. Aj, dobra.
Kurwa, co ty, gdzie ty? A dobrze, sorry, zwracam <laughs> honor.
O rany, mógł to strzelić Lamin.
Super ta piła była! O mój Boże.
Laminie, mogłeś. Mogłeś. Czy znowu interweniował Sommer? Ładna piłka tam poszła do Lamine.
Rewelacyjna.
Ależ wyjął, nie no, Sommer MVP.
Nie!
Trzecie wyjęcie Lamine. Trzecie wyjęcie Jamala. Coś nieprawdopodobnego. Jedz tam truskaweczkę.
Nie, Sommer jest MVP całego tego półfinału. A to w ogóle jest niekwestionowany. Chłop po prostu rządzi.
Zobacz, co teraz zrobił. No niebywałe, że on to wyjął. No przecież Lamine by strzelił taką samą bramkę jak w tym pierwszym meczu. Mógł strzelić na 4-4. Co za mecz.
Niesamowity mecz, naprawdę. Niesamowity mecz tego gościa.
Słuchajcie, epicki mecz, remontada Barcelony niespełniona. To wszystko to doskonały powód, żeby zrobić na kanale Betclic Polska dymy.
<laughs>
Dymy, słuchajcie, dymy. Ale naprawdę warte to jest prawdziwych dymów, zwłaszcza że... Czy jesteś dumny po porażce, mimo porażki?
Jestem dumny jak najbardziej. I tutaj jakiekolwiek pretensje do klubu czy do zawodników mają prawo mieć zjazd formy, mają prawo być zmęczeni. O, no Aston Martin, no mówię, no jesteś jaki jesteś, ale dobry chłopak z ciebie i życzę ci wszystkiego dobrego, aczkolwiek uważam, że kariery nie zrobisz jakiejś oszołamiającej.